Dzień dobry, witam wszystkich po raz kolejny. Chciałbym Państwu przekazać jeden zasadniczy komunikat, ale zanim to chciałbym poinformować o tym, że na dzień dzisiejszy sytuacja w naszej gminie, jeżeli chodzi o osoby chore czy osoby będące w kwarantannie, wygląda następująco. Chorych w dalszym ciągu nie mamy, z czego ja i myślę, wszyscy bardzo się cieszymy, aby tak było dalej. Jest 19 osób w kwarantannie, ta liczba osób w kwarantannie się zmniejsza. To też jest dobry symptom. Chciałbym wszystkim mieszkańcom bardzo serdecznie podziękować za zachowanie dyscypliny. Jak widzę, jeżeli chodzi o te obostrzenia związane choćby z maseczkami czy z rękawiczkami, są przez naszych mieszkańców przestrzegane. To daje nam taką większą pewność, że nie dojdzie do tego zakażenia w najbliższym czasie. Jeszcze raz i po raz kolejny w tym miejscu chciałbym podziękować Spółdzielni Socjalnej Dobra Marka, firmie ProBraiding, które uszyły maseczki, które zdążyliśmy, że tak powiem, rozdysponować, rozdystrybuować, zanim wszedł obowiązek noszenia maseczek w miejscach publicznych. Oczywiście pamiętajmy o tym, to nie są maseczki jednorazowe, one są wielokrotnego użytku, ale pamiętajmy o tym, żeby dbać też o higienę, żeby w miarę często je prać, prasować i wtedy będą wiele razy do użytku. Komunikat ten zasadniczy, który chciałem dzisiaj przekazać, dotyczy naszego targowiska miejskiego. W wielu miastach te targowiska były przez jakiś czas zamykane, w tej chwili są udostępniane i otwierane. I też z powodu postulatów, które płynęły od tych osób, które na tym targowisku handlowały i od części mieszkańców, podjęliśmy decyzję, żeby w tym tygodniu targowisko uruchomić. Ono w najbliższą środę będzie otwarte w ogrodzeniu przy ulicy Traugutta, natomiast w sobotę, tak jak zawsze, będzie otwarte również na parkingu przy ulicy Parkowej i na części ulicy Parkowej. Oczywiście są też dalej obowiązują przepisy, ustawa, są wytyczne Głównego Inspektora Sanitarnego i te wszystkie wytyczne i zasady korzystania będziemy za chwilę udostępniać. Będziemy je dostarczać tutaj do wszystkich sprzedających, żeby oni też zachowali te środki ostrożności i higieny, takie jak maski, jak rękawiczki, jak środki dezynfekcyjne.
Ja osobiście mam takie obawy, czy nie będzie zbytniego tłoku przy poszczególnych stoiskach, ale jak patrzę na tą dyscyplinę, którą wykazujemy się w kolejkach przed sklepami, to mam nadzieję, że również na tym targowisku będzie w taki sam sposób. Czyli zasadnicza rzecz, zachowujmy bezpieczną odległość, miejmy maski na twarzach i rękawiczki na rękach. Myślę, że to nas w sposób właściwy zabezpieczy przed ewentualnym zarażeniem, przed ewentualną chorobą. Życzę Państwu wszystkiego dobrego, jak najwięcej odporności i jak najmniej zachorowań w naszej gminie. Do zobaczenia.